Wyobraźcie sobie sytuację. Pół roku temu wyprowadziłeś się ze swojego starego, stęchłego blokowiska do nowego, wymarzonego mieszkania na warszawskich Bielanach. Kredyt przyznany, niedawno była podwyżka, u żony też, będzie git, żyje się fajnie. 23 lutego położyłeś się wcześniej, bo miałeś ciężki dzień w pracy, trzeba było się wyspać, a poza tym <laughs> nie myślisz, co przed snem pokazywali w telewizji. Ile można słyszeć o straszeniu wojną. Około 4:00 nad ranem śpisz sobie smacznie, ale naraz budzi cię jebudu gigantyczna eksplozja gdzieś w stronę Łomianek. Słychać wycie syren, coś się dzieje. Podbiegasz do okna, w autach włączył się alarm, pies piętro niżej zaczął szczekać, a małe dziecko sąsiada zza ściany się rozpłakało. Naraz łup, kolejne dwie eksplozje. Włączasz telewizor, okazuje się, że Putin wydał rozkaz wjechania do Polski. Jednak nie straszył. Bombardowania w dzielnicach mieszkalnych Elbląga, Białegostoku i Suwałk. Do Warszawy idzie front z Białorusi. Deszcz powiadomień na telefonie, znajomi panikują, piszą, że rakieta spadła komuś na uliczkę pod blokiem. Powiadomienia prześcigają się ze strony z wiadomościami. Wprowadzono stan wojenny, sytuacja jest dynamiczna, nic nie wiadomo, ale ludzie rzucają się już do ucieczki. Nawet szef Janusz Prywaciarz Kapitaluch Złodziej pisze, żebyś w ogóle nie przychodził do pracy, tylko kierował się do najbliższego schronu, a on sam jest w metrze. Nie chcesz przeżywać tego, co twój kuzyn, który stracił nogę i nabawił się PTSD po walkach z separatystami na wschodzie Polski. Pakujesz kilka walizek, biegniecie do auta, ruszacie na zachód. Ty starasz się rozpaczliwie pakować jakieś narzędzia, jakieś sprzęty, jakieś rzeczy związane z przydatnością, puszki, konserwy, cokolwiek podobnego. Twoja żona natomiast zbiera dokumenty, podstawowe kosmetyki oraz albumy ze zdjęciami. Decydujecie się uciec do Niemiec, aby przeczekać. Przecież to nie potrwa długo, prawda? Zabieracie co się da. Przejście graniczne w Słubicach. Google Maps pokazuje wprawdzie 5 godzin, ale ponad 4-godzinny korek zaczyna się już za Świebodzinem. Wszystkie samochody na polskich blachach. Ludzie przerażeni, ciągle sprawdzają w korku wiadomości na telefonie, płaczą z bezsilności, dzwonią do rodziców, którzy byli zbyt schorowani, aby uciekać. Niektórzy zabrali psy, koty, papugi. Zawieszenia w samochodach się uginają od bagażu. Różne auta, starsze, gruchoty, nowiutkie Skody, nowiutkie Mercedesy, Passaty. Przecież ta wojna uderzyła w każdego. Korek nie posuwa się przez godzinę. Jest noc z 24 na 25 lutego. Rodzina śpi, a ty czytasz, że bomby spadły blisko twojego bloku. Widzisz zdjęcia na Twitterze, jak sklep, w którym wczoraj kupowałeś prowiant na drogę, jest cały w gruzach. Obok leżą przykryte zwłoki. Z bezsilności chcesz wyć. Zaraz paliwo ci się skończy. Gdyby nie ten przyjacielski człowiek z sąsiedniego auta z kanistrem, pewnie byś nawet nie dojechał do granicy.
Mija kolejny dzień. Dalej stoicie, a ludzie już powoli zaczynają robić prowizoryczne obozowiska i coś gotują, choć ciężko jest zjeść od takiej dawki stresu. Ostatecznie przekraczasz granicę wreszcie 26 lutego o 3 w nocy. Wyczerpany, nieumyty, mięśnie bolą od nerwów, boisz się co z domem. Czy na pewno zamknąłeś mieszkanie? Czy okupant nie będzie go szabrował jak za czasów II wojny? No nie, zapomniałeś cennej pamiątki po ojcu i nie domknąłeś chyba lodówki. Te wszystkie myśli dopadają ciebie dopiero teraz, ponieważ wtedy za szybko wszystko się działo. Dojeżdżasz do przedmieścia Berlina w poranek 26 lutego. Ludzie ci pomagają. Trafiasz do sali gimnastycznej, gdzie nocujesz na łóżkach polowych. Dostajesz jedzenie, ruszanie jest pokrzepiające. Mija kolejny dzień. Dowiedziałeś się, że rakieta uderzyła w twoje blokowisko. Z wściekłości chce ci się rzygać, krzyczeć, wyć, bluzgać bez opamiętania. Na Twitterze widać dobitnie. To twój blok, twoja klatka. Nie ma. Rozerwana ściana, spalona elewacja. Wszędzie leżą kawałki cegieł, ciał, okien i czyjś telewizor, który wypadł na zewnątrz. W środku ponoć byli ludzie. Godzinę później odbierasz telefon. Twój sąsiad, który pomagał ci przy remoncie i świętował z tobą parapetówę w październiku, zginął od ataku. Przeżyła jego żona, ale jest ciężko ranna. Z osiedla wywieziono kilkanaście ciał. Nie ma ładnej uliczki, wiaty na rowery, wszystko zniszczone. Kolejne zdjęcia na Twitterze. Widzisz, jak twoja kuchnia straciła ścianę i kawałek podłogi. Nie masz dokąd wracać. Twój szef poszedł na front. Koledzy z pracy, tylko niektórzy zdążyli uciec. Większość trafiła na front z powodu mobilizacji. Twoja praca nie istnieje. Firma zawiesiła działalność ze względu na wojnę. Mijają 2 tygodnie. Nie wysypiasz się w sali gimnastycznej. Ciągle budzi cię płacz, telefony, gadanie, koszmary innych. Wolontariusze, którzy dostarczali jedzenie, musieli wracać do swoich prac. Nie chcesz być pasożytem. Musisz mieć za co żyć. Może do Polski nie wrócisz nigdy, a tak się w niej urządziłeś. Odpalasz Facebooka. Pierwsza lepsza grupa, praca w Poczdamie. Nie znasz niemieckiego ni w ząb, ale nie planowałeś się tu znaleźć. Szukam pracy, cokolwiek, jestem inżynierem, ale wezmę cokolwiek, potrzebuję pieniędzy, piszesz. O, są pierwsze komentarze po 20 minutach. Won na front, tchórzu, co niemieckiego nie znasz? Polactwo coraz bardziej bezczelne, pracę nam chcecie zabrać. Mam już tego dość, za dużo tych Polaków wszędzie, wszędzie Polski słyszę. Wy tu uciekacie przed wojną, czy chcecie nas kolonizować? Won do siebie! Ja nic za darmo nigdy nie dostałem, a wy Polacy macie wszystko i jeszcze wam mało. Pomoc tak nie przywileje!
Kolejnego dnia widzisz zdjęcie swojej Skody zaparkowanej w mieście, którą wziąłeś w leasing w zeszłym roku na jakimś niemieckim portalu z obrazkami. Patrzcie, takimi furami się rozbijają Polacy, taka to u nich bieda, tak, a nowe auta to mają. Działasz w ogólnym stresie, jednak dalej myślisz o dzieciach. Twój syn bardzo uwielbia piłkę nożną, a tak się składa, że lokalna drużyna reprezentacji miejskiej oferuje dla was darmowe bilety. Z radością, aby dowiedzieć się więcej na temat tego, jak je uzyskać, wchodzicie na Facebooka. Post oferujący te bilety ma same czerwone reakcje. Komentarze <laughs> dosyć podobne do twojego wpisu. Wyzwiska, asizm, ksenofobia, zapowiedź wielkich niemieckich patriotów, kibiców, że jak tylko pojawicie się na meczu, to dostaniecie w ryj, całkowicie niweluje wasze plany. Kochasz swojego syna i dlatego nie chcesz go narażać. Następnego dnia dostajesz informację. Następnego dnia dostajesz informację. Twoi kuzyni zginęli w ostrzale konwoju humanitarnego, gdy uciekali z otoczonego, bombardowanego Legionowa. Rosjanie niszczą sklepy, domy, wszystko. Najbardziej boli widok ostrzelanych, wyremontowanych miejsc, które zostały specjalnie zniszczone. A z taką pieczołowitością je stawialiście. Tak się staraliście, żeby ten kraj wasz wreszcie był nowoczesny i piękny. Idziesz do sklepu, bo musisz coś wreszcie kupić. Masz dość poczucia winy, że wszystko dostajesz. W kasie dowiadujesz się z kartki po polsku, że masz rabat 20%. W sumie to masz oszczędności, więc aż tak źle nie ma. Z głodu nie umrzesz długo, ale kobieta przed tobą widać, że uciekła z niczym i żyła w biedzie. Cieszy się. Za bezwartościowe złotówki wymienione na euro będzie mogła choć trochę mniej wydać. Naraz słyszycie za sobą rozmowy starych bab.
Cholerne Polactwo, jakim prawem mają wszystko pod nosem? Oni żyją jak pączki w maśle. Zobaczycie, Niemcy, jeśli przyjmowanie tego Polactwa wam wyjdzie bokiem, dlaczego oni dostają przywileje?
Kobieta, która kupowała przed tobą, była cała zapłakana. Ona właśnie wytłumaczyła, co inni członkowie kolejki mówili o was. W obawie przed linczem opuściliście sklep w pośpiechu. Mijają 23 dni. Dalej nie widać końca tej hekatomby. Poseł AfD w Bundestagu zaczął nazywać was nachodźcami, sugerować, że jesteście zarazą, a mało tego, wezwał do zaprzestania przyznawania wam przywilejów i ostrzegł przed przesiedleniem mas ludzkich z Polski. Czy ta historia brzmi dla was surrealistycznie? Bo tak właśnie wygląda rzeczywistość Ukraińców. Rzeczywistość, w której pewni ludzie podali im rękę i oni tą rękę pamiętają, są za nią wdzięczni, Tylko mają gdzieś tam za plecami świadomość tego, że są także ludzie, którzy nie życzą im dobrze, którzy starają się wręcz na odwrót wypchać ich za wszelką cenę, zmienić ich życie w koszmar z czystej ludzkiej zawiści, że ktoś dostał, a oni nie. I paradoksalnie to są ci sami ludzie, którzy mówią, że nikt nie powinien nic dostawać, każdy powinien zarabiać na siebie, ale oczywiście wszystkim trzeba pomagać w potrzebie. Kiedy mają pod progiem ludzi w potrzebie, naraz się okazuje, że nie, oni też powinni zarabiać na siebie. Mimo tego, w jakim są stanie, mimo tego, że są zastraszeni, mimo tego, że cały świat tak naprawdę jest przeciwko nim, oni mają naraz być produktywną częścią społeczeństwa, która zarabia na siebie. I to jest wizja, którą pewne środowiska oferują. W międzyczasie oczywiście sugerując wszystkim prywaciarzom Januszom, że Ukraińcy to są obywatele i pracownicy gorszej kategorii, że nie powinno się ich zatrudniać, no bo my, Polacy, wspaniali, wielcy. I teraz odpowiedzcie mi, gdzie ten gość powinien znaleźć robotę, aby utrzymać swoją rodzinę? Już nawet nie wspominam o gościach, którzy specjalnie wiedząc, że na przykład Ukrainiec ma się zatrzymać, oferują znacznie, znacznie wyższy czynsz. Bądź też zawyżają ceny usług, zawyżają ceny paliwa. Na sam koniec warto wspomnieć kompletne śmieci ludzkie, które oferują młodym Ukrainkom lokum darmowe, żeby sobie siedziały razem z innymi dziewczynami na czas konfliktu zbrojnego, a tak naprawdę zamykają je w domach publicznych. Moi drodzy, aktualnie mamy 2 miliony Ukraińców w Polsce i ten wskaźnik najprawdopodobniej będzie wzrastał. Ci goście, w przeciwieństwie do tego, co mówią niektórzy, są ludźmi obrotnymi, są ludźmi pracowitymi, są ludźmi, którzy chcą podjąć się pracy tylko za godziwą stawkę, a nie za śmieciopensję, ponieważ mają znacznie, znacznie odmienne koszty utrzymania w stosunku do swojego własnego kraju. Ci goście, w przeciwieństwie do typowego Saszki, co oni pani maju, znaleźli się w Polsce nie dlatego, ponieważ chcieli tam zarabiać i przez swój debilizm nie znają języka, tylko sytuacja jest wręcz przeciwna. Oni chcą się tego języka uczyć, ale aby to zrobić, czas musi minąć. Nie mówię tutaj, żebyście wszyscy naraz kładli przed nimi dywany, rozprowadzali po Polsce, dawali im wszystko za darmo. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o zwykłą życzliwość. O to, żeby nie być pieprzonym cebulakiem, by ich nie wyzywać, że dostają coś za darmo, a tym bardziej, żeby nie stać biernie, słuchając, jak jakiś Janusz jeden z drugim podsyca względem ich nienawiść. Pamiętajcie, że takie przejawy ksenofobii są przede wszystkim Rosji na rękę i będą z jak największą chęcią przez ich propagandę roznoszone. Bo taki ma pójść przekaz w świat, że Polacy nie chcą ich, że Polakom się odwidziało, że Polacy to tak naprawdę ich nigdy w życiu nie lubili i tak naprawdę to tylko u mateczki Rosji znajdą ukojenie.
Apeluję do was, choć raz nie nienawidźmy swoich sąsiadów. Starajmy się z nimi dogadać, a zapewniam was, coś dobrego z tego wyjdzie. Dobra, jako że zabrzmiało jak w kościele te ogłoszenia parafialne, jeśli chcecie mnie wesprzeć, to wiadomo, opis, tam jest Patronite, jeśli chcecie podesłać temat, to możecie podesłać na maila, też jest w opisie. Dziękuję moim wspaniałym patronom, dziękuję wam za subskrybowanie, komentowanie, to tyle na dziś, do następnego i hej hej!